No dobra, ruszamy. Jesteśmy w miejscowości Log pod Mangartem i dzisiaj właściwie dużo, dużo w dół sobie lecimy. Jesteśmy w takich górach, które są tutaj dookoła. Miejsce bajka. Dzisiaj etap dziewiąty? Dzisiaj etap 10. Lecimy do Nowej Goricy. Thank you. Goodbye. Tak to wygląda. Najpierw mamy 10 km zjazdu do miejscowości Bovec. No nie wiadomo, w którą stronę patrzeć. Jest tak nieprawdopodobnie pięknie dookoła. W dole płynie rzeka, z trzech stron góry. O, rewelacja. Tak jak pogoda wczoraj nas zrujnowała na koniec, kiedy temperatura spadła poniżej 10 i na zjeździe no cierpieliśmy strasznie, to dzisiaj rano na szczęście się rozpogodziło, no i może będzie ok. Tak jak wczoraj mieliśmy najtrudniejszy etap, to dzisiaj chyba jeden z najłatwiejszych, no bo duża część trasy z góry. Pięknie. W trakcie zjazdu mamy mały podjazd, ale może to i dobrze, bo przynajmniej się człowiek trochę zagrzeje. Wartownia w górach strzegła przejścia.
Tamta droga prowadzi na przełęcz Wrsicz. Też piękna sprawa. Warto się wybrać. Tam nad górami jeszcze taka mgła, albo to już chmury. A tutaj już czyściutko. I dojechaliśmy do Bovca. I przejeżdżamy sobie przez Bovec. Miasteczko nastawione, jak zresztą chyba większość miejscowości tutaj, klasycznie na turystów. Mnóstwo fajnych knajpek, miejsc, gdzie można usiąść i innych ciekawostek.
Wyjeżdżamy ze ślicznego miasteczka, naprawdę u podnóża gór wysokich. Dzisiaj mamy do przejechania 50 km tylko. Częściowo z górki, ale podjazdy oczywiście też będą.
No a co w tym Bovcu można porobić? No oczywiście rower, fantastyczne tereny, wędrówki górskie, fantastyczne tereny, kajaki do tego. No super wakacje. No i takie góry tutaj koło Bovca się pną. Piękne widoki. Grażynka mi gdzieś uciekła. Gonię. No i takie góry tam w tyle. Można iść.
A tam w górze taki wodospad. No, wielki.
Wodospad zaliczony. Lecimy dalej w dół. Widoczek stąd jest fenomenalny.
Your soul's alright. 'Cause money didn't matter yesterday, and it sure don't matter tonight. Look, here's a cool investment. They're telling him he just can't lose.
Sprenica.
So he goes out and tries to find a partner, but all he finds are users. All he finds are snakes in every color, every nationality and size. See,
No widoki, powiem wam, są urzekające. Absolutnie urzekające.
money don't matter tonight. It sure
Droga nie jest specjalnie pusta, co nie dziwi generalnie, no bo to jest jedyna droga tutaj.
than enough. That's when it all up and flies away. That's when you find out that you're better off, making sure you're
Zatrzymujemy się od czasu do czasu, żeby podziwiać te widoki, no bo są boskie.
better yesterday. And it sure don't matter tonight.
Kobarid. Tu jedziemy.
Hey, now maybe we can find a good reason to send a child off to war. So what if we're controlling all the oil? Is it worth a child dying for? Is it worth it? Long life is what we all
No i po jednej i po drugiej taka stromizna. A my w dolinie. Tam w dole, za drzewami, ale widać piękny zielonkawy kolor. Rzeka Socza. Tak wysoko jesteśmy. 10. dzień podróży. Pierwsze dwa dni pogodowo były fantastyczne, a potem cały czas to szło w dół. No i dzisiaj dopiero, kiedy mamy taki właściwie bardzo łatwy etap, bo cały czas jedziemy w dół z kilkoma małymi podjazdami, pogoda dopisała.
Nawet jestem bez rękawników.
Raport południowy. Jesteśmy w dolinie rzeki Soczy. Zjeżdżamy w dół, pijemy koktę i jemy sobie drożdżóweczkę.
6 o'clock already, I was just in the middle of a dream.
No i proszę Państwa, taki czar. Zjechaliśmy prawie na sam dół koło rzeki. Cudnie, cudnie jest.
Get paid. These are the days.
Cudowne miejsce. To jakie jaja. Jakiś mój wujek ma tutaj interes.
I wish it was Sunday. 'Cause that's my fun day. My I don't have to run day. It's just another manic Monday.
No, to są widoki niesamowite. Kolor tej rzeki powala.
And if I had an
Tutaj rzeka leci takim bardzo wąskim przesmykiem.
'cause it takes me so long just to figure out what I'm gonna wear.
Zostawiliśmy nareszcie główną drogę obok i lecimy sobie taką boczną, bardzo, bardzo fajną.
It's just another manic Monday. I wish it was Sunday. 'Cause that's my fun day.
No i następna senna wioska.
It's just another manic Monday. All of the nights, why did my lover have to pick last night to get down?
Cały czas górki obok, z jednej i z drugiej strony, ale już się zmieniły, to już nie są te skały u góry, bardziej przypominają te górki tutaj, nasze Beskidy.
Let's go make some noise. Time goes so fast. Just another
Na, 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 na.
Kamno.
That's my fun day. It's just another manic Monday.
No i taka fajna panorama się otworzyła.
Bajecznie. Jedziemy sobie taką fajną drogą i podziwiamy.
U góry jakiś zamek. O, na kamerze nie będzie widać, ale zaraz postaram się go zdjąć.
Standing by the fire, she was looking alright. Yeah. I asked her if she wanted to dance, and she said that.
Oj, ten zamek tutaj coraz bliżej. A przy okazji mijamy kolejną czerwoną gwiazdę. Cała ta dolina u naszych stóp. Pewnie nie będzie tego widać na kamerze, ale w powietrzu jest chyba 8 paralotni. Dojechaliśmy do Tolmina.
It hurt me so bad when she told me, tears in her eyes. He was all she ever had, and now she wanted to die. Left her with a baby and another one on the way. Yeah. She couldn't stop crying 'cause she knew he was gone to stay. Yeah. She asked me if
Grażynka, góry i paralotniarze tam na niebie. Jakie tu widoki mamy? Właśnie kajaczek sobie płynie w takiej pięknej pogodzie dzisiaj. Na tej cudownej rzece. No kolor tej wody, powiem wam, jest tak nieprawdopodobny. Aż się chce wskoczyć. Takie drogi powinno się w Polsce budować. Takich dróg w Polsce prawie że nie ma. No więc jedziemy sobie dzisiaj z Grażynką wzdłuż tej pięknej rzeki Soczy. O, ale tu jest bomba. O, znowu kajaczki. Dojechaliśmy do Nowej Goricy i za chwilę przekraczamy granicę z Włochami i opuszczamy Słowenię na dobre.
Italia! Włoskie asfalty. Słyszycie, jak cykady grają? Przed nami ostatnie kilometry na pole namiotowe i oczywiście jeszcze jeden podjazd na koniec. Jakby mogło być inaczej. Ostatnie luki na te słoweńskie górki.